Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj noc czwarta z FNAFa jedynki. Jak oglądaliście tamten odcinek, to wiecie, prawie zostałem ugotowany. Co? O, Foxy! Jej! Co? Stary, ty tu mówisz do mnie, żebym posłuchał, a ja tu przychodzę. Zawał. Pirate Cove. On co pięć sekund liczyłem moją kamerę. Gdzie jest Chicachu? Czekaj, jest tutaj Freddy i się nie ruszył. Foxy już się powoli wychyla. On nie podoba mi się to. Dawaj pierwszą, jem już! Ja. Ja, ja. O ta menda! Energię mi zeżre pasożyt. Nie. Mm. Nie. Tu ruda menda mnie atakuje. Tutaj brązowy, tutaj brązowy kloc wyłazi. Uuu, zesrałem.
<laughs> Nie! Dobra. Jestem ugotowany, nie, widzowie. To jest chyba ten czas, kiedy ktoś mnie zabije. Dawaj, Foxy, biegnij już. Wiecie co, mi nawet się podoba, że Bonnie tam jest. Nienawidzę cię, stary. Okej, nie podoba mi się to. Oj. No biegnij! Znaczy nie, nie. Grę mi wy- O! On tam stoi za nią? Głównie kamera na Pirates Cove. Widzowie, my tego chyba nie przetrwamy. Bonnie, śmieciu rychły, nienawidzę cię. Chyba nawet dobrze cię Monty w, w S B zastąpił. Wiem chyba nawet czemu. Bo ty energię wyżerasz. A wiecie, co jest najlepsze? Że prawdopodobnie Fazbear do mnie zawala teraz. O Jezu, dobra. Nie biegnie. Nie! Nie! Nie!
Nie. Nie rób mi tego. Nienawidzę was. Możecie się mną nie bawić jak... Jeszcze ten! O nie! Pam, pam, param, pam, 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 param. Tym razem szósta I M mnie nie uratuje, prawda? Uff. Wiecie co? Chyba aż takie straszne to nie było. No wiecie co? Posłuchajmy Phone Guy'a tym razem, posłuchajmy.
Well, day four, I made me do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's it's been a bad night here for me.
Um, I- I'm kind of glad that I recorded my message for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Biedny Fong. Tak autentycznie. <clears throat> Coś mnie tutaj zaraz zabije. Widzieliście, Foxy dosłownie na początek gry wybiegł. Pimpek oczywiście w szafie czeka na małe dzieci. Nie patrz tak na mnie, Fazlongerze. Pam, pam, param, pam, pam, pa, pam, pa, pam, pam, nam, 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 nam. Pam, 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 pa, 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 para, pa, pa, pam, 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 nie zabij mnie. Tak szczerze, ja to przegram. Ale cała taktyka się opierała na mieć osiemdziesiąt coś energii, osiemdziesiąt cztery, pięć energii na pierwszej M. Mam siedem, ja to przegram, nie? Szczególnie przez tego gów-, przez te gówno, przez tą rudą mędę. Czy dalej jest fajny taki... Chodź, chodź, kto mnie, kto mnie, kto mnie zabije, kto mnie zabije, to ty. No. Hmm. Wiecie, co mi się teraz najbardziej nie podoba? Że Freddy po mnie, na mnie leci. Co? No, czy po mnie leci? Był, była czwarta I M.
Tą grę ukończył. Czy nie muszę się aż tak bać? Tylko na Foxy'ego muszę patrzeć. Czasami spojrzę na inne kamery. Główną moją kamerą jest jeden C. Bo to gówno mi zżera energię jak leci. Mi się to bardzo. Fajnie. Ej, mogłem jej włączać kamer. Ale i tak by się ruszyli. To mam, mam taktykę, nie? Mam taktykę, ale już ją zepsułem. Ej, czy kamery marnują energię? Widzę Freddy'ego. Wie. Robię szybkie cięcie. Albo wiecie co, widzowie. Do zobaczenia i cześć.